Mateusz Kaniowski, M M A kropka P L, a razem ze mną Robert Burneika, hardkorowy koksu w hardkorowej rozmowie. Widziałem, że wróciłeś do treningów M M A, to dlatego jesteś na K S W?
Siema, siema. Nie, na razie na K S W, jestem tu na K S W, ale zacząłem trenować tak naprawdę sam dla siebie, trochę się nauczyć, a to chodzi o walki, może coś będzie w przyszłości, nie wiadomo.
No muszę trochę nacisnąć. Co będzie, co będzie?
Nie, na razie, na razie nic, nic nie ma, żadnych, wiesz, kontraktów, nic, tylko jak mówię, zacząłem trenować dla siebie i tyle, nie?
A jak wyglądają twoje treningi? Bo my widzimy tylko takie minutowe, dwuminutowe skróty, jak uderzasz w worek, boksujesz, a oprócz tego?
Nie no, wszystkiego nie pokazuję. Na pewno bicki zawsze pompuję, tego nie rzucam. <laughs> No ale na pewno z trenerem tam robimy dosyć treningi około półtorej godziny, cardio, wszystko, także muszę też również zbalansować jakoś siłownię razem z sztukami walki, co nie jest łatwo.
Brakuje ci tej adrenaliny, jak wtedy, kiedy walczyłeś chociażby z Popkiem na Stadionie Narodowym?
E, no nie, adrenalina na pewno jest fajnie, ale też jestem zajęty innymi rzeczami, że nie mogę się skoncentrować tylko na sztuki walki, bo prowadzę kilka biznesów, ćwiczę wszystko, także na wszystko trzeba znaleźć trochę czas.
Czyli tutaj na K S W czterdzieści siedem jesteś jako fan, czy jesteś jako człowiek, który dobija jakichś interesów, czy jak to wygląda?
Nie, dzisiaj właśnie jestem w strefie fana, że e, sam oglądam też fajnie, ale wiesz, ciężko trochę przejść tutaj, bo za dużo fanów mam <laughs> i wszyscy zaczepiają na zdjęcie, ale jakoś trochę mogę też pooglądać te walki dzisiaj.
Tutaj kibice nie widzą, ale tu już, już cała kolejka za nami do właśnie do zdjęć z tobą. Powiedz mi, jak to oprócz tego wygląda? Dla kogo tutaj tak naprawdę przyszedłeś? Kto jest takim zawodnikiem, kogo najbardziej lubisz?
A, tak, przyszedłem dla wszystkich naprawdę, dla wszystkich zawodników, żeby ich również wspierać i mi się wydaje też miło, że ludzie przychodzą, na pewno ktoś ma tam swojego ulubionego i tak dalej, ale ja wszystkich zawodników wspieram, wspieram ten sport, żeby po prostu było fajnie, nie?
Hmm? A kto twoim zdaniem wygra? Mariusz Pudzianowski czy Szymon Kołecki?
No właśnie, będzie, będzie ciekawa walka na pewno, no wygra na pewno lepszy, <laughs> no ale wszystkiego, jak M M A naprawdę nie może wszystkiego przewidzieć, bo to jeden przepuszczony cios wszystko zdecyduje, bo nie zapominamy, to jest waga ciężka, to nie jest siedemdziesiąt kilogramów. Każdy waży ponad sto kilo, także ten cios jak idzie z takiej wagi i go przegapisz, to może się skończyć różnie, także to daje równe szanse niby, nie?
Równe szanse, a Phil De Fries i Tomasz Narkun, bo to jest najbardziej nieprzewidywalny sport świata, jak mówisz, ale z drugiej strony zawsze są jakieś przesłanki.
No, nie wiem, zobaczymy. Poczekamy, ale zobaczymy. Nie? <laughs>
Dobrze, w takim razie powodzenia w przygotowaniach i udanej zabawy na K S W.
Dzięki, dzięki.
Dzięki.